Od pół roku usuwam tatuaż, albo i nawet dłużej. Tak czy inaczej jest to czasochłonne i chodzę na to regularnie co miesiąc. No i widać już duże efekty, ale to nadal nie jest efekt finalny. Jestem tylko ciekawy, czy dzisiaj to będzie bolało bardziej niż zawsze, czy może nie. Szczerze, ja już jestem tak znieczulony na ten ból. Wszystko jedno. No i nie wiem, co sądzisz. No, ja widzę dużą różnicę. Będzie mocniejsze?
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
No, wygląda dosyć strasznie. Jestem. Ej, to nie boli w ogóle. Dobra, teraz zaś zaczęło boleć.
Ja pitole. Łoż ty w mordę jeża.
No, smaruję jak zawsze. I co, i standardowo zaś za miesiąc? Dobra, to dziękuję ci bardzo. Miłego dnia. No i tak, pobolało. Serio, to czekam na ten moment, kiedy spojrzę na to miejsce i nie będzie tam tego tatuażu. Serio, wyczekuję to.